Cześć wszystkim, witam w Srebrnym Trzosie. Dzisiaj miał być w tytule zagadnienie, skąd się biorą pieniądze, ale stwierdziłem, że zaraz ktoś mi odpowie, że z ciężkiej pracy i tu się mogę zgodzić, ale też jednocześnie trochę polemizować, ale to dzisiaj właśnie nie o tym chciałem, tylko skąd się biorą te pieniądze fiat, umowne papierki, za które ten kieliszek chleba kupujemy i wszelkie inne dobra. I od razu nadmienię, że nie <laughs> będzie tego tytułu, jeszcze nie wiem, pod jakim tytułem wyjdzie ten film, ale nie pod tym, skąd się biorą pieniądze, bo raczej chcę odpowiedzieć trochę o systemie monetarnym. No i o tym, że to, o czym dzisiaj właśnie w odcinku będę mówił, jest jednym z powodów, dlaczego ja cały czas dokupuję srebro i złoto, troszkę w mniejszych ilościach, ale głównie srebro. O, i może to będzie tytuł właśnie, czyli dlaczego dokupuję srebro, mimo że jest w sumie na górce. Ale zanim przejdę do tematu, oczywiście zapraszam do subskrybowania, kciuków, lajków, co tam jeszcze, oczywiście komentarzy, najlepiej wszystkich tych trzech czynności. To powoduje, że dla YouTube'owych algorytmów moje filmy mają jakąś tam wartość i są lepiej promowane. No i w ten sposób wspieracie mój kanał, że on się tam rozwija. No i mam możliwość kręcenia fajniejszych filmów. No ale wracając do tematu, zacznijmy od początku, czyli czym jest ta waluta fiducjalna, właśnie ten przysłowiowy fiat. Od słowa fideis, czyli wiara. Wiara, zaufanie społeczne właśnie w tym przypadku do tej swojej waluty, która tak naprawdę waluta nie ma poparcia w żadnych dobrach, tylko ma oparcie w dekrecie prawnym. To za pomocą prawa takie papierki są, zresztą tu gdzieś jest nawet taki napis, że to jest banknot, bilet. O właśnie, są prawnym środkiem płatniczym w Polsce. Prawo ustanawia, że to jest coś warte i my w to wierzymy.
Niestety po Bretton Woods, może kiedyś nagram o tym jakiś odcinek, po Bretton Woods takie fiaty, wszystko jedno jaka to waluta, bo teraz mówię ogólnie, czy to jest dolar, czy euro, czy nasze złotówki. Nie ma fiat poparcia w metalu, w złocie, bo wcześniej było poparcie w złocie, ani umocowania. Jest. Te złoto było wcześniej swoistym gwarantem wartości. No ale niestety to, że teraz nie ma tego gwarantu, powoduje to, że sektor bankowy ma nieograniczoną, można powiedzieć, władzę w kreacji pieniądza i w ten sposób sprawuje nad nim kontrolę. A już tłumaczę dlaczego. Na pewno nikt z Was w obecnych czasach, ja zresztą też, nie wyobraża sobie życia bez konta bankowego czy karty płatniczej. Stopniowo przyzwyczajamy się do pieniądza elektronicznego, do płatności blikiem, no i wszelkich takich udoskonaleń technologicznych. Już nawet ten papierowy fiat nieszczęsny jest w odwrocie. Jesteśmy w miejscu obecnie, w którym większość, naprawdę chyba te 90% wszystkich transakcji na świecie odbywa się przez banki. Większość oszczędności, które trzymają banki, większość naszych oszczędności, jak my, szarzy ludzie, trzymamy oszczędności, to wszystkie te majątki trzymane są w formie elektronicznej. Pieniądz ten właśnie fizyczny, fiducjarny, te papierki, to zaledwie 10% całego majątku. I niestety jest to stan bardzo pożądany przez system. Taki stan pozwala na trzymanie kontroli nad tą całą zgromadzoną wartością. Bardzo lubię określenie Słomskiego. On często właśnie o tym mówi, że jest to ta cała wartość, ten pieniądz elektroniczny, który trzymamy w bankach, to jest tylko roszczenie. I to nasze środki ulokowane w tych bankach to właśnie roszczenie. Roszczenie do wartości. Roszczenie do wartości, za które mogę kupić masło, chleb, piwo czy inne usługi i dobra. Roszczenie, które w rzeczywistości nie jest naszą własnością, bo tak naprawdę jest to tylko obietnica od banku, czy tam szeroko pojętego systemu bankowego, że my te pieniądze, ten system właśnie finansowy, zarówno ten pieniądz fiducjalny, jak i cyfrowy ma wartość. Jest to tylko obietnica i że my go dostaniemy, jeżeli sobie zażyczymy. Oczywiście jest to bardzo złudne. Już były przypadki chyba w tamtym roku, albo już 2 lata temu, już nie pamiętam dokładnie, że banki nie chciały wypłacać no, znajdujących się środków na kontach, gdzie niby my jesteśmy właścicielem tego konta. Oczywiście wszystko jest wina tego, że jest brak jakiegokolwiek zakotwiczenia tej wartości w złocie, metalach szlachetnych. No i powoduje to nadmierną kreację pieniędza. I tutaj chyba jest to, co chciałbym, żebyście zapamiętali z tego filmu najbardziej. Czyli to, że system monetarny obecnie oparty jest na długu. Zapytacie, jak na długu? No i taki przykład, żeby to jakby uzmysłowić wszystkim. Jak wygląda proces obecnie udzielenia kredytu bankowego? Bardzo lubię określenie Mateusza Siekierskiego i Łukasza Wita z ich przewodnika po inwestowaniu w kruszce. Takie właśnie udzielenie kredytu oni określają w genialnym mianem magiczny akt stworzenia. Bo taki klasyczny kredyt na mieszkanie, oczywiście bank sprawdza nas najpierw, weryfikuje, czy jesteśmy w stanie przez te tam 20-30 lat spłacić ten kredyt, jakie mamy zarobki, prześwietla nas w lewo i prawo, zanim udzieli nam tego kredytu. Ale kiedy weryfikacja jest pozytywna, bank uruchamia ten kredyt.
No i właśnie uruchomienie tego kredytu, to słowo uruchomienie to jest ten magiczny akt stworzenia, bo polega on na dopisaniu przez bank o wnioskowaną przez nas kwotę do naszego konta. Czyli my jako wnioskodawca zwyczajnie dostajemy dodatkowe pieniądze na swoje konto. Ale te pieniądze nie pochodzą z środków banku, ani z środków już tam zdeponowanych, ani z naszych kont, nie wiem, oszczędnościowych, gdzie sobie tam leżą na koncie i bank po prostu relokuje te środki z jednego konta na drugie, udzielając nam kredytu. Nie, nie. To jest właśnie ten magiczny akt stworzenia. No i powiem kolejny raz niestety, ten akt stworzenia tego kredytu powoduje zwiększenie ilości pieniądza w obiegu. Zwiększenie ilości tego pieniądza wpływa na oczywiście dewaluację i naszego tego roszczenia, czyli naszego majątku. Ta obietnica wartości jest coraz przez to mniejsza. Kiedyś, gdy system był oparty na złocie, to gotówka była biletem, który uprawniał nas na wypłacenie takiej samej ilości złota, po prostu na przykład w innym miejscu. Nie wiem, kupiec z Wenecji jechał sobie przez całą Europę, dostawał właśnie kwit od bankiera i żeby nie jechać z pełnymi worami złota, dostawał ten kwit i wypłacał sobie, nie wiem, w Elblągu, mieście hanzatyckim. I na podstawie tego kwita to była właśnie obietnica wypłacenia mu i potwierdzenie tego, że tyle i tyle złota ma dostać. Obecnie jest już to tylko obietnica tej wartości. A wracając do tego kredytu. Kolejna ułomność powodująca niewydolność tego systemu to to, że spłacając każdą taką naszą ratę, ten pieniądz przestaje w systemie istnieć. Jest wymazywany po prostu przez bank. No i co? Nie dość, że mamy więcej długu niż pieniądza, to jeszcze one ponownie magicznie znikają z rynku.
Zadłużenie krajów na całym świecie niestety mamy za gigantyczne. I to powoduje to, że ma kraje, wszystko jedno, już teraz nie chcę tam wymieniać dokładnie które, bo dosłownie dzieje się to we wszystkich krajach. W Polsce, w Stanach, Japonia jest tam gdzieś bardzo w czołówce. Powoduje to, że żeby zniwelować, po prostu kraje wydają ponad swoje budżety i żeby zniwelować ten dług, to znowu powodują, znaczy robią dodruk. No i dodruk pieniądza znowu powoduje inflację. Niestety to jest zamknięty krąg i na ten moment kraje już weszły w taką spiralę zadłużenia, że nie zawsze chodzi o spłacanie długu, który już się ma, ale nawet <laughs> dążą do tego, żeby chociaż móc obsługiwać ten dług, czyli spłacać odsetki lub rolować znowu dług kolejnymi dodrukami. Więc jak znowu widzicie, kolejna cegiełka do tego, że system nie jest wydolny. Jeżeli nie będziemy posiadać prawdziwej wartości, chociażby właśnie w srebrze, w złocie, i to najlepiej fizycznym. Jak wiecie, ja zacząłem teraz na giełdzie mocno i była długo, długo hossa, teraz troszkę mniej, ale i tak nadal na giełdzie jakby lokuję też moje środki. Ale tylko dlatego, że czuję się bezpiecznie, bo mam zabezpieczenie w metalach szlachetnych. Bo jeżeli tam mi się powinie noga i coś tam nie wypali, to mam zabezpieczenie w metalu, który zawsze jest, leży u mnie, jest moim prywatnym bankiem. Nie muszę się nikogo prosić, żeby mi wypłacił moje środki, bo te środki są cały czas u mnie i są moje. I są prawdziwą wartością w metalu szlachetnym. Podsumowując, nie wiem jak wyszło, <laughs> bo będę składał dopiero ten filmik, natomiast nie chodziło mi o to, żeby był to filmik straszący, wręcz przeciwnie. Nie mówię tego wszystkiego, żeby właśnie napędzać, nie wiem, kupujcie srebro, chociaż oczywiście zachęcam, kupujcie srebro.
O co chodzi? O to moim zdaniem, że jest to wiedza w sumie tak naprawdę dostępna wszechwobec, tylko większość społeczeństwa, większość ludzi nawet się tym nie interesuje, nie chce tego wiedzieć. A jest to taka wiedza, która, bo no, nie oszukujmy się, z systemem nie wygramy. Istniejemy w tym systemie, ten pieniądz fiducjarny, ten pieniądz cyfrowy, no jest nam potrzebny. Ja sam też używam oczywiście. Staram się jak najmniej transakcje gotówkowe <laughs> polecam, żeby jakby całkowicie nie zamknąć obiegu pieniądza papierowego. Natomiast o co chodzi? Ta wiedza i to, że możemy w miarę odczytać, zarówno poznać mechanizmy przepływu wartości pomiędzy poszczególnymi aktywami, czy właśnie poznać tą kreację pieniądza, spowoduje to, że możemy się przygotować do takiego czy kolapsu, czy przygotować się do kolejnego właśnie przepływu, transferu wartości majątku w inne aktywo, a w ten sposób zrzeszyć się tak, że ta wartość przepłynie do nas, bo my będziemy posiadać to aktywo. Czyli tak naprawdę to nie jest, tak jak mówię, nie chcę i nie chciałbym, żeby to był film straszący, tylko wręcz przeciwnie. Film, który spowoduje, że przygotujemy się, że my maluczcy, część tego jakby tortu może wreszcie no, przyjść do nas. Może przynajmniej mały talerzyk z tortem wpadnie do nas. No dobra, trochę taki jak zwykle mam wrażenie, że chaotycznie, ale troszkę wiedzy przekazałem, więc kończymy na dzisiaj. Nie wiem, ile tam przeciągnął mi się ten filmik. Oczywiście zapraszam do subskrybowania, kciuków, o, kciuki w górę, długopis, którym operuję. No i co? Zapraszam do kolejnego filmu. Na razie, cześć.